Bob, patrz!
No, widzę.
Twoi bracia.
Nie nazywaj ich moimi braćmi.
Są tacy podobni.
Nie do końca.
No jak wcześniej cię wybieli, to nawet podobni są teraz. O, patrz, patrzę się.
Bierzemy ich?
Zobaczmy, co zrobią. O. No zachowuje się identycznie jak ty.
To jest chyba jego... W której strony?
Też taki energiczny i w sumie to nic nie wnosi do życia.
Dobrze, niech ci będzie.
A nie mówię prawdy?
Oczywiście, że tak.
A to przejdźmy tamtą stroną. Idź przodem, jak macie coś zjeść, to niech zje ciebie.
Dobrze.
Chcę zobaczyć, jak cię je.
Dzięki. Cieszę się, że zawsze byłeś dla mnie taki miły.
No to fakt, jeszcze jestem miły.
Jak zawsze. Pamiętam, jak ciepło przywitałeś pierwszego dnia na tej wyspie. O, pa, większa grupka.
Kolejni twoi bracia.
Zabijemy ich?
Przekradnijmy się tutaj szybko. Widzą nas, widzą nas. Udajmy, że nie widzimy ich.
Dobra.
Tylko nie stękaj, bo cię usłyszą.
Nie stękam.
O, za stromo. No cóż, pracowałem w tym. W sklepie elektronicznym i w innych takich działach, a nie jako maratończyk.
Ja też nie byłem maratończykiem. Ja tylko na czas paliłem ciała.
Są takie zawody?
No, tak bawiliśmy się, jak byliśmy w krematorii, wiesz.
No patrz, pada śnieg.
O.
Idziemy dalej.
Dobra.
Jak myślisz, jest im zimno na takiej pogodzie bez ubrań?
Ciężko stwierdzić, oni... Każdy z nich wygląda inaczej. Jedni są tacy wychudzeni, drudzy są tacy strasznie bladzi z jakimiś tatuażami.
No zobacz, grzyb.
Jedni jeszcze mają skórę na sobie. To też jest grzyb.
A mnie. Czuję się, jakby mnie uderzył w brzuch.
Ała. Właśnie też tak poczułem.
Idziemy dalej, chodź.
Dobra.
Biegnij albo cię zostawię. Kolejny grzyb. Ten jest zdrowy. Przypomnij mi, czego my tu szukamy?
Nie wiem, szedłem, idę za tobą. Może coś znajdziemy.
O, shop.
Drapie drzewo ten szop.
Ale duża góra.
No, teraz porawa.
Widzisz, jaka jest duża ta góra, prawda?
Tak, widzę.
Jakby odwrócić ją wysokość na minus, to by się równała z twoim IQ.
Ech, tak, Stefan, tak.
Chodź, idziemy dalej. Tędy.
Jesteś pewny, że to bezpieczne?
Niczego nie jestem pewny.
Mhm.
Pewny jestem tylko jednego.
No.
Jeżeli nic nas tu nie zabije, to będziemy wzmocnieni.
No.
Tutaj po klifie, tylko nie spadnij.
Dobra. Miło, że się przejmujesz moim losem.
Nie, po prostu jak spadniesz, to nie chcę cię zdrapywać z tego, z ziemi, bo co będę jadł?
Ach.
Pomyśl przyszłościowo. Bob, znalazłem coś.
Poczekaj. Trochę nie nadążam. Idę.
Przetrwanie. Bob, Bob, znalazłem coś.
Co znalazłeś?
Patrz jak biegnie, patrz. Jak debil. Chodź tu. O tak. To było mi potrzebne, ciepło. Dobrze, chodź. Patrz. Znalazłem kokpit. A idziesz? Okej, to... Cześć. Pa. O to ty, zobacz. Jesteś na ulotce. Jako złodziej w TV. Tu po lewo jest ulotka tam. Była. Szukaj ją.
O, to ja.
O, to ten pilot chyba ten, rasista.
Hmm.
To jest ten. Pistolet flarowy. Dobrze wiedzieć.
Ten chyba wyleciał przez szybę.
No nie no, jak na moje cały czas jest w kokpicie. No aż strój jest, przebrałbyś się, bo śmierdzisz. W sumie ty zawsze śmierdzisz, ale... Nie będę się patrzał.
Dzięki, wiesz. Jak?
Wyglądasz... Określę to tak. Głupi, ale za to brzydki.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Może rozbijmy to ognisko i przenocujmy, bo tak... No chyba, że chcesz iść.
Trochę pizgę.
Tu. Już zapaliłem, spóźniłeś się. Ale ładny ptaszek. O, drugi. Ładne ptaszki, czyż nie?
Co nie, no? Powiem ci, jak coś to nie idź na tą stronę, nie do tego drzewa, bo tam trochę nalałem.
No kolejny bardzo ładny ptaszek. Wezmę go na przyszłość.
Daj do ogniska.
O, kolejny.
Do ogniska wsadź, zjemy sobie.
Przeczekamy tu i pójdziemy dalej.